Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was moi kochani w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA 4. Ja jestem Hubson, no i w sumie to mam do was jedno małe pytanko, mianowicie jak wam się podoba jakość tego wstępu, ponieważ stwierdziłem, że dzisiaj nie będę wyjmował swojej kamery i nagram ten wstęp kamerką internetową. Także w sumie jeżeli jest spoko, to właśnie dajcie znaka, to zostawię sobie kamerkę internetową do nagrywania wstępów, a jak nie, to wyjmiemy kamerę tamtą i wrócimy do tamtej jakości. No, także z góry dziękuję i dziękuję też użytkownikowi Morożka, bo to ile dostałem od tego użytkownika sugestii mitów, to masakra jakaś, będziemy to chyba badać ze 2 lata. Także bardzo fajnie, cieszę się. No, także to chyba byłoby już wszystko. Chociaż w sumie to nie. Dajcie znaka po obejrzeniu filmu, czy ten przypadł wam do gustu, bo to też dla mnie ważne jest. I dobrej zabawy życzę, ale to jak zwykle. Co do mitu z granatem i murkiem, to ewidentnie widać, że wszystkie szyby zniknęły. Pod ostatnim odcinkiem napisaliście mi, moi kochani, że jestem cymbał. Znaczy nie, no żartuję, aż tak źle nie było, ale napisaliście mi, że te warunki pogodowe i ten czas, w którym nagrywałem ten gameplay z Pogromców Mitów był no słaby, w sensie źle gra wyglądała. Teraz wygląda trochę inaczej, ustawiłem zupełnie inny czas, zupełnie inne warunki pogodowe. Teraz gra jest taka, ma taki klimacik naprawdę straszny, ale jednocześnie jakieś tam słonko delikatnie się przebija. Mam nadzieję, że takie warunki pogodowe jak i czas wam pasują. Jeżeli oczywiście nie, to dajcie mi znaka w komentarzu, będziemy kombinować dalej, a my tymczasem przechodzimy już do sugestii. Ostatnio okazało się, że wcale nie jest tak, jak powiedziałem. Waszym zdaniem podobno w samochodzie, kiedy rzucimy granat po drugiej stronie murku względem położenia samochodu, no to tam jednak coś się dzieje, ponieważ wybijają się szyby tego pojazdu. Także rzucamy sobie granat i zobaczmy, czy szyby zostały wybite. Z tego, co widzieliście w poprzednim kadrze, zdecydowanie tak. Zobaczcie, że szyb w tym samochodzie nie ma. Także owszem, murek mocno chroni przed jakimiś tam poważniejszymi uszkodzeniami tego samochodu, natomiast nie chroni przed wybiciem szyb. Zobaczcie raz jeszcze, że szyb w tym samochodzie nie ma. Także jak najbardziej pod tym kątem mieliście rację. Czy jeżeli wejdziesz tyłem do budynku, kryjówka Niko, to możesz wyjść przodem? Można powiedzieć, że robimy sugestie do sugestii, ponieważ ostatnio przekonaliśmy się, że mimo tego, że nie możemy w epizodach do czwórki dostać się do kryjówki w Bochan, do kryjówki Niko Bellicia oczywiście, chodziło mi tam o frontowe drzwi, żeby była jasność, no to możemy do tej kryjówki dostać się wchodząc tylnym wejściem do tego budynku, co nie? Właśnie w taki sposób możemy sobie wtedy wejść do góry i kryjówkę Niko odwiedzić, ale to już doskonale kojarzymy z poprzedniego odcinka. Tak czy siak, zobaczmy sobie, czy ta sugestia zadziała i czy możemy wydostać się z tego budynku frontowymi drzwiami. No nie, no jak widzimy, one są kompletnie zablokowane i raczej nie do ruszenia, więc choć pomysł był ciekawy, żeby to właśnie przetestować i zobaczyć, jak to wygląda, no to niestety uzyskane efekty już takie ciekawe nie są. Drzwi są po prostu zabarykadowane zarówno od frontu, jak i od wewnątrz tego budynku.
W misji Flatline, kiedy spróbujemy wejść bez stroju lekarza, to policja nas wyprosi, lecz kiedy po tym założysz ten strój, to policja cię rozpozna i zacznie do ciebie strzelać. No i tutaj w ogóle, moi kochani, Daniel C. Rajewski, chyba dobrze przeczytałem, przypomniał mi o świetnej rzeczy, którą ja osobiście znam, ale muszę wam pokazać. Tak jak zresztą Daniel napisał, chodzi o misję Flatline, czyli jest to misja, gdzie musimy zabić tego całego bodyguarda Jimmy'ego Pegorino, ponieważ on zaczął sobie sypać federalny. Dlatego też oczywiście stał się niewygodny i trzeba się go pozbyć. Tak czy inaczej, zostawiając fabułę już na boku, gdy wejdziemy sobie teraz do tego szpitala i podejdziemy sobie do policjantów, którzy pilnują tego całego bodyguarda Jamesa,
Hey, you can't go past here.
to policja negatywnie od razu reaguje i każe nam się odsunąć, ponieważ jest to, że tak powiem, świadek koronny. No i możemy teraz pójść po strój lekarza, co za chwilę sobie zrobimy.
Stay away from the burns ward. It is not a pretty sight.
Lecz gdy założymy ten strój właśnie po tym, kiedy policjanci nas już wcześniej widzieli, to okaże się, że jest trochę za późno, ponieważ...
You think that coat's gonna fool me? You ain't a doctor.
No właśnie, policjanci od samego początku dostrzegli, że Niko Bellic się po prostu przebrał i próbuje ich naciągnąć. Także mega fajna sprawa i mit ten możemy sobie oczywiście potwierdzić. Jeżeli w kryjówce po Playboyu strzelisz z dowolnej broni w telewizor, to ekran błyśnie, będzie widać matrycę, iskry i błyski przez kilka sekund. Jeżeli zrobisz to samo w kryjówce w Middle Park East, to otrzymasz podobny efekt, ale trwający znacznie krócej. No to moi drodzy, powiem wam, że chyba tutaj bez podzielonego ekranu oczywiście się nie obędzie, ponieważ jakieś takie kwestie czasowe, no to są ciężkie kwestie do oszacowania na gołe oko, także za chwilę sobie strzelimy w ten telewizor. Oczywiście jeżeli chodzi o to, co napisał Bartku, że ekran błyśnie, kiedy strzelimy z jakiejś tam dowolnej broni w telewizor, to jest prawda, co zresztą teraz będziecie mogli zobaczyć. No i jak widzieliście, te efekty tych iskier były naprawdę, naprawdę przez długi czas, nie? Więc rzeczywiście być może coś w tym jest. Natomiast, żeby tutaj zbytnio nie spekulować, to już przenosimy się do tego mieszkania w Middle Park East, które jest właściwie koło nas, właściwie to pod nami dokładnie mówiąc. No i na razie na oko sprawdzimy, jak to wygląda. Także walimy w ten telewizor. No to chyba nawet nie będziemy zbytnio potrzebowali żadnej próby na podzielonym ekranie, co? I powiem wam, że trochę szkoda, bo myślałem, że to będzie jakaś taka minimalna, subtelna różnica. Tu się okazuje, że no strzeliliśmy w ten telewizor i on tak jakby wydał z siebie jakiś tam dźwięk, wyleciała jakaś tam iskra i koniec. A tamten telewizor w chacie Playboya, właściwie po jakimś tam czasie Niko Bellicia, jeżeli podejmiemy się odpowiedniego wyboru w grze, iskrzy dużo, dużo więcej, w skrócie mówiąc.
Nie wiem, czy go już kiedyś nie było, ale Niko Bellic i Luis Lopez podczas kucania mają inaczej ustawione nogi. Niko ma pięty na ziemi, no a Luis uniesione. No, taka może niecodzienna lokacja badania tego mitu, ale ja to miejsce uwielbiam, ponieważ z tego muzeum zawsze jest piękny widok na Central Park, który ja osobiście uwielbiam i którym zawsze się podniecam. Okej, przechodząc do badania tego mitu, to rzekomo Niko Bellic podczas kucania trzyma pięty na ziemi. No i jak w tym momencie widzicie, rzeczywiście Niko kucając i idąc do przodu, na boki, kręcąc się, zawsze ma te pięty, a właściwie to zawsze jego pięty dotykają ziemi, nie? W sensie idzie tak jakby na całych stopach. No i czy będzie inaczej w przypadku Luisa Lopeza? No tego dowiemy się za chwilę, jak przeniosę się do ballady o Geju Tonym, co w tym momencie czynię. Muszę w końcu sobie jakiegoś sensownego save'a do tej gry wgrać, bo zawsze rozpoczynam misję I Love LC i tutaj wszystko badam. No tak czy inaczej, kucamy i zobaczmy, jak chodzi Luis.
Maybe witnessing that robbery made me paranoid. And maybe it's just hanging out with you. Who the fuck knows?
Oczywiście podczas kucania, bo tego nie dopowiedziałem, no ale jak widzicie, rzeczywiście jego styl chodzenia jest trochę inny, ale on też jakby idzie na całej stopie. No i na sam koniec, moi drodzy, jeszcze Johnny Klebitz, ale w przypadku Johnny'ego Klebitza w ogóle mam takie wrażenie, że on na kucaka porusza się w dokładnie taki sam sposób jak Niko Bellic, czyli oczywiście główny protagonista gry GTA 4. Serio. W tym momencie wam puszczę jeszcze to wszystko na podzielonym ekranie, żebyście mogli to sobie porównać i zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, sorry byczki, dałem dupy, przyznaję się. Chodzi o to, że gdy stoimy w miejscu i wtedy kucniemy, no to Niko stoi tak jakby na pełnej stopie, natomiast Johnny Klebitz i Luis Lopez mają tą prawą stopę delikatnie uniesioną. Stoją tak, że lewą stopę mają na płasko, tak jak Niko, a prawa jest delikatnie uniesiona, w sensie pięta. Jadąc z Jacobem, mając wyrwane drzwi w samochodzie, dym z jego Maryśki będzie nadal uchodził, tylko górą otworu po drzwiach. Mamy tutaj dwie możliwości. Albo możemy udać się na rendezvous z Jacobem, albo odpalić jakąś misję właśnie z tą postacią. Ja osobiście zawsze wolałem rendezvous z Jacobem. To są zawsze niezapomniane chwile, zwłaszcza kiedy skoczy się na drinking. Dzisiaj tego oczywiście nie będziemy robić, no ale i tak na drinking się umówię, no bo czemu by nie. Na początku w ogóle, żeby ten mit przetestować, to będziemy musieli pozyskać jakiś samochód i upierdzielić drzwi w tym samochodzie. Zrobimy to w przypadku zarówno drzwi od strony pasażera i od strony Niko Bellica, żeby no tak dosyć kompletnie ten mit zbadać, co nie? Okej, jedna para drzwi urypana. O fuck, za chwilę spadnę z przepaści, ale było blisko. Upierdzielimy sobie teraz jeszcze drugie drzwi, mam nadzieję, że pójdzie równie zgrabnie. Uuu, znowu prawie spadłem, fuck. No dobra, wyratowałem się delikatnie airbrake'iem, tak czy inaczej lecimy na miejsce spotkania, odbieramy Jacoba i patrzymy, jak to wygląda. Okej, Jacob jest tutaj, także podjeżdżamy po niego. No powiem wam, że rzeczywiście coś w tym może być, bo często mamy w GTA jakieś takie nieścisłości, jeżeli chodzi o teksturę i kolizję, nie? Także gra może nie zauważyć tego, że my te drzwi wypieprzyliśmy i dalej być może będzie tak, że dym będzie leciał tylko i wyłącznie w miejscu, gdzie niegdyś były okna w tym pojeździe, w sensie jakby w drzwiach tego pojazdu. Zwróćcie uwagę, że tak dokładnie jest. No i w sumie to poniekąd jest to prawda, ponieważ dym zawsze unosi się do góry, nie? Więc można by nawet powiedzieć, że to nie jest żaden błąd gry i ma to trochę sensu. Natomiast moim zdaniem bardziej wynika to z błędu teksturowo-kolizyjnego, aniżeli z tego, że twórcy to przewidzieli, że dym leci jakby do góry i wylatuje akurat tamtym miejscem. Chociaż oczywiście dajcie mi znaka w komentarzu, co sądzicie, bo no w sumie to jestem ciekaw. Gdy palisz gumę jednym kołem na asfalcie w chodniku, a drugim na trawie, to opona na asfalcie wybuchnie szybciej. No i na okazję badania tego mitu, moi drodzy, przygotowałem pięknego żółtego kometa i zobaczcie, jak teraz w ogóle genialnie to Liberty City wygląda. Serio, mieliście rację, tamta pogoda, tamten czas, pora dnia, jak zwał, tak zwał, no była źle dobrana, nie? W tym momencie to Liberty City po prostu wygląda tak zajebiście tajemniczo i tak fajnie jest jakby schowane za taką delikatną mgłą, nie? Super moim zdaniem to wygląda i ogólnie to już bym chciał jakiegoś powrotu kolejnego GTA do Liberty City, serio. To miasto moim zdaniem idealnie pasuje do serii GTA. Tak czy inaczej, nieważne, takie szybkie spostrzeżenie z mojej strony i lecimy w jakieś odpowiednie miejsce, żeby sobie ten mit zbadać. Tak wypatrzyłem sobie to miejsce, ale nie wiem, czy to podłoże, na którym aktualnie się znajdujemy, no to jest chyba też jakieś podłoże takie żwirkowo-piaszczyste, nie? Więc raczej tutaj nic ciekawego by z tego nie wyszło. No ale wydaje mi się, moi kochani, że chyba to miejsce do badania tego mitu będzie idealne, nie? W tym momencie jakby ewidentnie prawe koło mamy na asfalcie, a lewe koło na tej trawie, na tym piasku, no jak zwał, tak zwał. Palimy gumę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać i która opona wybuchnie jako pierwsza. No i z tego, co widzimy, działa, moi drodzy. Rzeczywiście jest tak, że na początku najpierw wybuchnęła ta opona, no a ta cały czas, jak widzicie, jest w całkiem niezłym stanie. Zobaczmy, ile jeszcze będziemy musieli palić kapcia, żeby ta opona też wybuchła. Oj, zdecydowanie dłużej, zdecydowanie dłużej i co więcej, ja w ogóle nie wiem, czy wybuchnięcie tej opony jest możliwe na takiej nawierzchni. W sensie, zobaczcie, że już od ładnych paru chwil cały czas tego kapcia palę, a dalej lewa tylna opona nie jest w stanie wybuchnąć. W sensie nie chce wybuchnąć po prostu. I za to właśnie kochamy GTA 4, że jest tak naładowane takimi fajnymi detalami. Super ciekawostka i po prostu bardzo dziękuję za podesłanie.
Jeżeli w kryjówce Playboya zaczniesz uderzać kijem baseballowym w telewizor, to obraz po drugiej stronie spadnie ze ściany. Nie, nie przejmujcie się, to nie jest ogólnie nic dziwnego, że mam samochód zaparkowany na dachu, na luzie. Moi drodzy, po raz kolejny dzisiaj ciekawostka, która jest związana z kryjówką Playboya, no i co więcej i co najważniejsze, to znowu rzecz bardzo ciekawa. Na początku w ogóle zobaczymy sobie, czy ja jestem w stanie ten obraz jakkolwiek z tej ściany zrzucić, nie? Na początku będziemy w niego strzelać, no zbyt długo w niego się nie nastrzelałem, ponieważ obraz spadł ze ściany prawie natychmiast. Co jest ogólnie całkiem ciekawe, bo jak możecie zauważyć, na przykład ten obraz na płótnie nie jest w stanie odpaść, także no ten obraz jest trochę taki, można powiedzieć, wyjątkowy. Zobaczę sobie jeszcze na przykład te obrazy. No i one też nie chcą na przykład odpaść, także no jest to obraz na pewno wyjątkowy, a przynajmniej w tym aspekcie. Jakiś tajemniczy, nieznany robotnik, moi kochani, już nam odwiesił obraz na ścianę, także możemy wykonać próbę. Autor mitu prosił o to, żebyśmy uderzali mniej więcej tutaj, no bo w telewizor, kijem baseballowym, a obraz powinien spaść. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Pobiegnijmy za ściankę i zobaczmy, czy obraz się zrzucił. No, jak widać, niekoniecznie. Łapę Niko Bellic to ma potężną. Zobaczcie, ten obraz nie dość, że spadł ze ściany, to jeszcze no dosyć mocno od niej odfrunął. No ale tak czy siak, to co dla nas najważniejsze to to, że mit ten możemy sobie potwierdzić. Fajna ciekawostka. Dziękuję, moi kochani, że byliście wraz ze mną na tym odcinku z Pogromców Mitów. Zostawcie lajka, jeżeli odcinek wam się podobał. No i jak zawsze dziękuję patronom za wielkie, wielkie wsparcie i pomoc w tworzeniu mojego kanału. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!